Cześć, jesteśmy właśnie w drodze na lotnisko. Jedziemy odebrać siostrę od Rafała. Zrobiła nam niespodziankę i przyjechała do nas na kilka dni z chłopakiem. Także super, bo mamy taki mini urlopik nieplanowany. Jedziemy najpierw coś zjeść, bo jest dość wcześnie rano, nie jedliśmy jeszcze śniadania. Później jedziemy trochę pozwiedzać. Dzisiaj będziemy zwiedzać Kassel. To jest miejscowość jakieś dwieście kilometrów od nas i jest tam taki ogromny, ponad ośmiometrowy posąg Herkulesa, który jest ustawiony na jeszcze większym budynku, na takim oktagonie. Na zdjęciach wyglądało to wszystko super, tym bardziej, że to było jest ustawione w środku lasu i widoki były przepiękne. Jesteśmy bardzo ciekawi, jak to będzie wyglądało na żywo. Dojechaliśmy już na miejsce, dojechaliśmy z tamtej strony, także jakby od tyłu Herkulesa i wszystkie te schody są już za nami. Przed nami jeszcze drugie tyle drogi, no a później powrót pod górę, także będzie trudniej, ale widoki zdecydowanie to wynagradzają, bo jest przepięknie, naprawdę. Zdjęcia nawet w połowie nie oddają tego, jak jest cudownie, jak to tak naprawdę wygląda. Wszędzie jest tutaj woda, są fontanny, jest masa natury, są drzewa, jest naprawdę prześlicznie. Warto, warto było tu przyjechać.
Przepięknie tu jest naprawdę. Wszystko jest takie ogromne, w ogóle tego nie widać, bo teraz wydaje się malutkie. Jesteśmy już na samej górze. Byliśmy tam na samiusieńkim końcu. Zrobiliśmy trzy kilometry, trzy i pół kilometra właściwie. Jakieś półtorej godziny, z czego pięćset schodów było po schodach. Także łatwo nie było tutaj wrócić, ale udało się, doszliśmy do samego końca. Teraz jesteśmy z powrotem na górze przy, przy tym y, posągu Herkulesa. I zaraz będziemy wracać. Wchodzimy jednak jeszcze wyżej na platformę widokową, na której jest piramida, na której stoi ten posąg Herkulesa. E, tutaj wstęp jest już płatny sześć euro od osoby. Tam, gdzie byliśmy wcześniej, wszystko było na zewnątrz, także tam było za darmo. Ale warto zapłacić i tutaj wejść, bo taka panorama miasta, taki widok to jest coś niesamowitego, naprawdę. Cześć, dzień dobry, już w czwartek. My dzisiaj już od szóstej jesteśmy na nogach. Zjedliśmy w domu śniadanie i ruszyliśmy w drogę, bo mamy trzy i pół godziny drogi do Amsterdamu. Jesteśmy już w połowie, teraz mamy właśnie przerwę i jedziemy dalej. Jeszcze jakieś półtora godzinki i będziemy na miejscu. Zwiedzamy dzisiaj Holandię.
Jesteśmy już na miejscu, udało nam się zaparkować pod samym naszym pokojem. Parking w Amsterdamie wszędzie jest płatny, także mimo wszystko musieliśmy zapłacić. I za te kilka godzin od czternastej do dwudziestej pierwszej, właściwie do jutra rana, bo tylko do dwudziestej pierwszej jest płatny, zapłaciliśmy dwadzieścia dziewięć euro. Jesteśmy tutaj na jedną noc, kupiliśmy sobie Airbnb w centrum i będziemy płacić sto pięćdziesiąt euro za tą noc, a to jest na cztery osoby. Jesteśmy w pięknej okolicy, bo jak widzicie jest tu masa zieleni, co jak na centrum Amsterdamu to jest w ogóle super i nawet nie da się odczuć, że jesteśmy w stolicy Holandii, bo naprawdę tyle osób porusza się, e, samo rowerami, że w ogóle nie ma tutaj tłoku, nie ma wielu samochodów, że to jest bardzo fajne. Weszliśmy już do naszego Airbnb, udało się nam, chociaż nie było łatwo, bo trochę musieliśmy tego poszukać. Jesteśmy na parterze przy w miarę głównej ulicy, także może być troszkę hałaśliwie, ale ogólnie jest super, bo są wielkie okna, jest jasno. Bardzo mi się podoba, jest bardzo duże przede wszystkim, to nas mega zaskoczyło. Ta kanapa jest rozkładana, także tu mogą spać dwie osoby. Jest naprawdę bardzo fajnie. Tu mamy kuchnię i jakiś stolik. Jest lodówka, jest bardzo duża zmywarka też. Także naprawdę jest dużo wyposażenia. Są jakieś dodatkowe szafy, jakiś składzik. Tutaj możemy iść dalej. Jest łazienka. Szału nie ma akurat tu, ale jest prysznic, jest wystarczająco. Tutaj ma tylko jeszcze jakiś dodatkowy składzik i kilka rzeczy. Tu jest jeszcze jedna sypialnia, której my nawet nie potrzebujemy. Także spokojnie mogło być tutaj pięć osób. I tu jest też nasza sypialnia. Jest duża szafa. A tu będziemy spać. No i nawet się nie spodziewaliśmy, że mamy ogródek, także super. Nie jest jakoś ekstra, ale zawsze można wyjść.
Cześć, dzień dobry, już piątek. Wczoraj rozładował mi się telefon, także nie nagrywałam tego, gdzie byliśmy wieczorem, ale weszliśmy jeszcze do coffee shopu. Pooglądaliśmy, co tam jest. No ogólnie mega zaskoczenie, że, że jednak ta marihuana jest tutaj legalna. Wszędzie można to kupić, w każdym sklepie z pamiątkami były ciastka z marihuaną, lizaki z marihuaną, po prostu wszystko. Ogólnie idąc tutaj przez, przez miasto, wszędzie czuć marihuanę, co chwilę gdzie stoi jakaś grupka ludzi, czy młodszych, czy starszych, nieważne, czy siedzą w kawiarni, co chwilę czuć gdzieś marihuanę i to jest aż dziwne, po prostu nie, nie wiem, czy mogłabym się do tego przyzwyczaić i też tak mieszkać, ale kupiliśmy też kilka pamiątek, właśnie takiego lizaczka z marihuaną i cukierki z marihuaną, to jest właściwie z C B D, także myślę, że będzie w porządku, że jest całkiem fajne, ale zobaczymy. Ja kupiłam sobie jeszcze oczywiście bezę, bo były przepiękne bezy. To było akurat jakaś sieciówka Stach. Ja zawsze uwielbiałam bezy od małego, także musiałam spróbować. Z Francji, z Paryża też przywiozłam sobie bezę. Mam też bezę z Amsterdamu i z każdej stolicy, w której byliśmy, mamy jakąś figurkę. Tutaj kupiłam sobie wiatraczek, jeszcze jest nierozpakowany, nie chcę go jakoś dowieść, ale jest bardzo ładny, taki ceramiczny i są tutaj oczywiście też chodaki, czyli te ich buty, oni raczej mówią na to kloksy. Dzisiaj niedawno wstaliśmy, zaraz będziemy zbierać się gdzieś na śniadanie i mamy jeszcze kilka planów, bo dzisiaj musimy już wracać, ale jeszcze cały dzień przed nami. O jedenastej musimy się wymeldować z mieszkania, ale idziemy i tak jeszcze zostawimy gdzieś samochód i idziemy jeszcze na miasto, właśnie najpierw na śniadanie. Później myślę, że przepłyniemy się trochę tymi kanałami Amsterdamu, zobaczymy, czy uda nam się kupić bilety, bo wczoraj już wszystko było pozamykane, mimo że byliśmy tam gdzieś po godzinie osiemnastej, ale bardzo dużo rzeczy było pozamykanych. I ogólnie tutaj w Amsterdamie nie trzeba nigdzie nosić maseczek, tam trzeba było nosić maseczki. Stał jeden, jeden człowiek na całą dzielnicę, właściwie na całą tą ulicę, który prosił, żeby te maseczki założyć, ale w całej reszcie Amsterdamu nie trzeba nosić maseczek, także praktycznie nigdzie ich nie mają. Jedynie gdzie musieliśmy założyć to do taksówki, do Bolta, ale to tylko ta osoba, która siedziała z przodu, bo z tyłu było już oddzielone plastikiem, szkłem, także też nie trzeba było zakładać. Więc no na pewno dużo fajniej się zwiedza, jak ich nie trzeba nosić. I zobaczymy, co uda nam się dzisiaj zobaczyć.
Ogólnie to cały Amsterdam obudził się tak naprawdę wieczorem. Za dnia było bardzo niewielu ludzi. Nie wiem w sumie, czy tak jest zawsze, czy to jest teraz przez tego wirusa, ale wieczorem, albo przynajmniej w tej dzielnicy właśnie, w której byliśmy, było naprawdę bardzo dużo ludzi. Tam już było tłoczno, był całkiem duży ścisk, ale tutaj, gdzie my spacerujemy na co dzień, wokół tych wszystkich atrakcji i muzeów, to w ogóle praktycznie nie ma ludzi, także zwiedza się bardzo fajnie. Mimo że jest trzydzieści stopni, ale przez to, że jest tyle drzew, że jest tyle budynków w ogóle i jest właśnie tak bardzo dużo tej roślinności, to temperatury w ogóle nie da się odczuć. Nie ma się tego wrażenia, że jest tak gorąco dopiero gdzieś na tych otwartych przestrzeniach, ale tutaj praktycznie cały czas mamy możliwość tego, żeby iść w cieniu i właśnie dużo lepiej się oddycha przez to, że jest tyle roślin. Także super.
Ogarnęliśmy się już, idziemy coś zjeść. Wczoraj na obiad zjedliśmy tylko tego kebaba, chociaż był trochę inny od tego, co, co jedliśmy u nas zazwyczaj. No to to jednak był tylko zwykły kebab, nic ciekawszego nie znaleźliśmy, bo było masę ofert śniadaniowych, właśnie jakieś kanapki, wafle, gofry i te sprawy. Także dzisiaj idziemy to sobie odbić jakimś super śniadaniem. Będziemy jeść chyba coś na słodko. Zaraz zobaczymy, ale mam nadzieję, że będzie jakieś fajne.
Byliśmy już na śniadaniu, zamówiłyśmy sobie gofry z dodatkami na słodko, a chłopaki jajka w wegańskim bekonie. Także było to bardzo ciekawe, do tego zamówiłyśmy wcześniej latte i ogólnie było przepyszne, wszystko było super świeże i bardzo smaczne, ale bardzo długo musieliśmy na to czekać, co w ogóle mi się nie podobało, bo naprawdę tyle czasu czekaliśmy, że <laughs> już mi się odechciało i tylko z tego powodu drugi raz bym tam nie poszła. Myślę, że znaleźlibyśmy gdzieś podobne wafle i podobnie dobre śniadania bez takiego czasu oczekiwania. No i ceny, jak to wszędzie w Amsterdamie, jest naprawdę drogo, bo za takie śniadanie dla czterech osób, gdzie były dwie kawy i właśnie po jednej porcji dla każdego, zapłaciliśmy pięćdziesiąt osiem euro. Ale cały Amsterdam jest taki drogi, dlatego trzeba być na to gotowym. Jesteśmy w samym środku Amsterdamu i zaraz będziemy, tam jest muzeum, a my będziemy płynąć tutaj łódeczką. Jest dużo takich rejsów tutaj, gdzie można po prostu wynająć tą łódkę. Tam będziemy szli na drugą stronę, tam można to sobie wynająć i będziemy płynąć przez te wszystkie kanały, przez cały Amsterdam, żeby jeszcze trochę więcej zwiedzić. Także idziemy kupić bilety. Jak mi się uda, to może kupimy gdzieś jakiś kapelusz albo parasol, bo tutaj już jest mega sło- duże słońce, a na wodzie nie ma się za bardzo jak przed nim schować. Także idziemy coś zobaczyć, co możemy kupić i będziemy zwiedzać znowu.
Udało mi się kupić tylko taką czapeczkę, ale zawsze to coś. Będę miała przynajmniej pamiątkę z Amsterdamu. Kupiliśmy, boże, kupiliśmy bilety, dostaliśmy słuchawki gratis. Także będziemy słuchać. Będzie jakiś przewodnik na tej łódce i musimy teraz poczekać pół godzinki. Ale w bardzo fajnych miejscach, bo tu jest wszędzie ślicznie. Tamtym będziemy płynąć. Tu jest przepięknie wszędzie. I czekamy. Jesteśmy już na tej łódce. Jest super, bo każdy z nas dostał te słuchawki, podłączyliśmy je tutaj i mamy przewodnika nawet po polsku. Już prawie cały rejs za nami, zaraz będziemy się zatrzymywać, idziemy jeszcze na chwilę na miasto. I szczerze mówiąc, jeśli wybieracie się do Amsterdamu, to zdecydowanie warto zacząć właśnie od tego rejsu, bo rewelacyjny był ten przewodnik. Yy, mówił wszystko po kolei, gdzie jesteśmy, co warto zwiedzić, gdzie warto pójść, jak wyjdziemy. Proponował też rejs wieczorny, gdzie jest yy, też pizza i w ogóle wszystko zupełnie inaczej na pewno wygląda, gdy całe miasto jest oświetlone. Także naprawdę warto od tego zacząć, bo było super i wtedy można planować resztę wycieczki, bo dużo więcej się wie <laughs> niż my wiedzieliśmy wcześniej, szczególnie, że przyjechaliśmy trochę bez planu. Także polecam. Żegnamy się już w centrum Amsterdamu, czekamy na Bolta. Tam jest jeszcze to muzeum. I jedziemy zaraz zwiedzać stadion Ajaxu Amsterdam, a potem już do domu.
Cześć, dzień dobry w sobotę. Jest siódma rano, a ja już jestem na dworze. Wikusia wołała mnie na spacer, także musiałyśmy pójść. Ale za to temperatura jest idealna. Słoneczko już takie piękne świeci, ale nie ma jeszcze upału, także naprawdę tak to <laughs> można spacerować. Dzisiaj nie mamy wielu planów, ale na pewno jedziemy do Kolonii. Chcemy skoczyć do Primarku i zobaczyć też oczywiście katedrę. Dojechaliśmy już do Kolonii, udało nam się znaleźć miejsce parkingowe, także super. Idziemy najpierw do Primarku, a później zobaczymy, czy jeszcze będziemy coś zwiedzać, bo póki co jest trzydzieści pięć stopni, także raczej nie sprzyja chodzeniu po mieście, ale na pewno wpadniemy do katedry, a później zobaczymy.
Zeszliśmy już z Diabelskiego Młynu, było strasznie wysoko, ja się mega bałam, ale było warto, bo były naprawdę ładne widoki. Teraz wracamy już do samochodu, wypożyczyliśmy hulajnogi elektryczne, też próbowaliśmy pierwszy raz i też było super.
Jeszcze Wam pokażę, co kupiłam sobie dzisiaj w Primarku, ale niewiele, bo dużo rzeczy mi się naprawdę nie podobało. A przy okazji jeszcze się pochwalę, co dostałam od Weroniki i Nika z Bułgarii. Bo właśnie wrócili stamtąd z urlopu. Wszystko z róży, bo właśnie to z tego słynie Bułgaria między innymi, że robią słodycze i kosmetyki z róży. Także mam tutaj dżemik, jest y, miód, taki miodzik, y, do tego krem do twarzy i krem do rąk. Tego do rąk już próbowałam, pachnie przepięknie i w ogóle ręce są takie super gładkie po tym, także będę na pewno używać. Zobaczymy później jeszcze jak ten.
Dzień dobry w niedzielę. Jest parę minut po czwartej. Ja już jestem z Wikusią na dworze, bo musimy zaraz wyjeżdżać i jechać na lotnisko.
Wracamy właśnie z lotniska, musieliśmy się już pożegnać, także to koniec naszego długiego weekendu. Ale wpadajcie na mnie na Instagrama, tam są jeszcze zdjęcia z tego wyjazdu i widzimy się w następnym filmie. Pa!